Cześć, z tej strony Sargon i witam was w odcinku podsumowującym ostateczne starcie w tym sezonie Ultraligi. W końcu przyszła pora na wielki finał Ultraligi, walkę o tytuł mistrzowski. A w pojedynku tym zmierzą się AGO Rogue oraz Zero Tenacity. Obydwie drużyny mają długi sezon za sobą, AGO zajęło ostatecznie pierwsze miejsce w regularze, a Z T drugie. W playoffach natomiast obydwie drużyny starły się ze sobą w poprzednim tygodniu. Wtedy zwyciężyło AGO wynikiem trzy do jednego, a ekipa Zero Tenacity musiała zawalczyć o finał z I H G. W tym starciu całkowicie zdominowali rywala i seria skończyła się rezultatem trzy do zera. Finał zapowiada się na bardziej wyrównane starcie od poprzedniej B O piątki, więc która drużyna tutaj ostatecznie wygra? Zapraszam do dalszej części tego materiału. Przed pierwszym meczem trzeba wspomnieć o kilku faktach. Po pierwsze i najważniejsze w zasadzie, na midzie nie gra Knight, a Blue Knight, czyli ich sub, który nominalnie jest analitykiem w głównym składzie Rogue. Poza tym w samym już studiu Ultraligi zabrakło Promisq, który się rozchorował i serię tą rozgrywa w domu. Ta sytuacja na pewno nie pomoże AGO w przełamaniu klątwy lata, ale może sprawić, że seria będzie jeszcze bardziej zacięta, chociaż szkoda, że obydwie ekipy nie mogły pojawić się w pełnych składach. Przechodząc już do draftu pierwszego starcia, będące po niebieskiej stronie AGO sięgnęło po takie postacie jak Gwen, Wukong, Viktor, Twitch i Lulu. Zero Tenacity nie schowało głowy w piasek i wybrało takie postacie jak Gangplank, Trundle, Taliyah, Zeri i Nautilus. Z T zaczęło agresywnie, wchodząc do dżungli przeciwnika około trzeciej minuty i podbierając red buffa. Niedługo później ruszyli do górnej dżungli AGO i zdobyli First Blooda, jednak AGO również odpowiedział killem. Niedługo później Z T zdobyło też kolejnego killa dzięki dobremu roamowi od Wojtusia na mida. Z T wziął też na swoje konto pierwszego smoka. Na rzece doszło po niedługim czasie do kolejnej walki i mamy kolejne zabójstwo, a więc i złoto dla Zero Tenacity. AGO zdołało się jednak odbić przy Heraldzie, gdzie zgarnęli killa oraz sam Objective także wpadł na ich konto. Został on użyty na topie, gdzie zgarnął trochę plate'ów, jednak Z T w tym czasie zgarnęło kolejnego smoka. Formacja z Serbii miała na tym etapie, a więc koło piętnastej minuty, widoczną przewagę, która spowodowana była poza udanymi akcjami ogromną przewagą Sebexa nad Blue Knightem we creepach. Miwak zdołał pokonać Musa, jednak Z T odpowiedziało killem na midzie i zniszczeniem wieży. Później udało im się także włapać samego Miwaka i zniszczyć turet na topie. Ich przewaga wciąż się powiększała. AGO jednak wygrało walkę na rzece, zdobywając dwa kille oraz smoka. Później doszło do walki w dżungli, w której poczarował V Z Z i Z T wyszło na plus. Po jakimś czasie AGO jednak wyłapało Mumusa i zaczęło podgryzać boczne alejki i się odkuwać. Kolejny teamfight zainicjowany przez AGO był wyrównany i skończył się wynikiem dwóch za dwóch, jednak Z T było w lepszej pozycji i zgarnęło smoka, który oznaczał już duszę górską. Później Zero Tenacity ruszyło na Barona, jednak gdy AGO podeszło, to odwrócili Wlakera i udało się zace'ować przeciwników. Pozwoliło to wziąć Nashora. Z jego wzmocnieniem przystąpili do ostatecznego ataku midem, który skończył się rozpaczliwą walką i ostatecznie zakończeniem gry przez Zero Tenacity. Naprawdę solidna gra w wykonaniu tej ekipy, jednak trzeba otwarcie powiedzieć, że brak Knighta był tutaj głównym problemem. Blue Knight niestety nie jest profesjonalnym zawodnikiem i to było w tym meczu widać, chociażby w samych creepach. Ago trzymało się długo, jednak ostatecznie Z T wykorzystało swoją sytuację i wygrali pierwszą mapę. W drugiej mapie od razu doszło do sporych zmian w draftach. Ago bardzo, naprawdę bardzo podkręciło. Wybrało dla siebie Akali, Talię, Jona, Sivir oraz Barda. I to nie wszystko, ponieważ Laker zagra Jonem na midzie, a Blue Knight pójdzie Sivir na bota. Zero Tenacity zastosowało dużo bardziej standardowe wybory, a więc Gwen, Trundla, Annie, Zeri oraz Lulu. Ago zdołało na początku wyłapać Wojtusia i zdobyć First Blooda dla Miwaka przed startem gry. Z T zdecydowało się też na początku wejść na red buffa przeciwnika, gdzie ostatecznie trzech zawodników Z T i dwóch Ago upadło. Chwilę później Ryuzaki zinwajdował także topa, gdzie udało się pokonać Rabla. Tak więc gra zaczęła się równie młynowo, jak młynowe były drafty. Później Ryuzaki wykonał też udany gank na bota, gdzie upadł Blue Knight. Na topie również sytuacja toczyła się korzystniej dla Z T, gdzie Mumu zdołał wyeliminować Miwaka i przeżyć w walce dwóch na jednego. Później Zero Tenacity zgarnęło kolejnego killa na bocie, co zaczęło ich rozpędzać. Jednak Ago zdołało zgarnąć Heralda, a następnie wygrać walkę. Potem doszło do kolejnego fightu zakończonego wynikiem jeden za jednego. W międzyczasie V Z Z cały czas stał solo przeciwko Blue Knightowi, gdzie groził zabójstwem i zgarniał plejty, a w ostateczności i całą wieżę. Na midzie doszło do kolejnej walki jeden za jednego i Ago trzymało się naprawdę dobrze. Z T zgarnęło jednak dla siebie trzeciego już smoka. Niedługo później udało się wyłapać Rabla, co pozwoliło zniszczyć drugą wieżę na bocie, jednak Ago otwarło w tym czasie mida. Przed kolejnym smokiem wywiązała się kolejna walka, którą jednak zwyciężyło Zero Tenacity, a tym samym zabezpieczyli sobie duszę. Niedługo później Promisq udało się wyłapać, co pozwoliło Z T zdobyć Nashora. Później po raz kolejny wyłapano supporta Ago i Z T ruszyło atakować bazę przeciwnika. Ostatecznie inicjacja od Lakera się nie udała i Z T zniszczyło dwa inhibitory na topie i bocie, jednak gra się jeszcze nie zakończyła. Zero Tenacity zagrało spokojnie i poczekało na Eldera, który oczywiście został od razu przez nich zdobyty. Wtedy przeprowadzili ostateczną szarżę na bazę, która zakończyła tą grę. Ciężko wysunąć jakieś wnioski po tej grze, Ago podkręciło i się nie udało. Z T zrobili, co do nich należało, chociaż oczywiście też nie obyło się bez błędów.
Przed trzecią grą wydarzyło się kluczowe wydarzenie serii, a więc powrót Knighta. A G O może się więc wciąż odbić i zrobić pierwszego reverse sweepa w Ultralidze. W drafcie mamy powrót do bardziej standardowych pików, jednak A G O będzie chciało aktywnie grać w early. Wzięli dla siebie Gwen, Wukonga, Twisted Fate'a, Luciana i Nami. Zero Tenacity sięgnęło natomiast po Gangplanka, Trundla, Taliyę, Sivir oraz Nautilusa. Znów przed rozpoczęciem laning phase'u doszło do wyłapania. Z ten ruszyło piątką i złapało Rabla, co dało Mumusowi First Blooda. Udało się też Ryuzakiemu wykonać wczesnego ganka, co dało przewagę na bocie. Rabl jednak po kilku minutach zdołał zdobyć przewagę w kampach nad Ryuzakim. Gra toczyła się mocno wokół bota i junglerzy spędzali tam bardzo dużo czasu. W dziewiątej minucie Promisq udało się wyłapać przeciwnikom na midzie, co pozwoliło Z ten zdobyć potem łatwego Heralda. Ryuzaki kontynuował ganki na bota, co poskutkowało kolejnym killem. A G O w końcu udało się jednak wykonać skuteczny gank na topie, jednak Z ten zaatakowało bota z pomocą Heralda. Doszło tam do wyrównanej walki i killi dla obydwu drużyn, jednak zniszczona została też wieża na dolnej alei. A G O udało się także wyłapać Wojtusia, dzięki czemu zgarnęli Heralda. Z ten jednak ruszyło na Miwaka i go wyeliminowało. A G O z Heraldem zdołało zniszczyć wieżę na topie. Zero Tenacity zgarnęło jednak smoka. W dwudziestej minucie doszło do walki w dżungli, która ostatecznie została wygrana przez Zero Tenacity, gdyż A G O weszło zbyt głęboko. Niedługo później Z ten zainicjowało na midzie, co pozwoliło pokonać Rabla i następnie zdobyć trzeciego smoka. Przewaga Z ten w dwudziestej piątej minucie była dość konkretna i byli blisko duszy, która przy okazji jest duszą infernalną. Walkę o tego smoka wygrało jednak A G O i zdobyli dwa kile oraz samego Drake'a. Z ten po chwili ruszyło jednak na Barona, którego zdobyli, ale kosztem aż trzech zawodników. Gra stała się bardzo wyrównana, a ilość złota obydwu drużyn była praktycznie taka sama. Barona nie udało się specjalnie wykorzystać, ale Zero Tenacity udało się w walce o kolejnego smoka pokonać Rabla i zdobyć duszę, a następnie także otworzyć inhibitor. W kolejnej walce Z ten udało się wyłapać Knighta, co pozwoliło zdobyć Barona. Z Baronem zaatakowali i wzięli dwa inhibitory. A G O jednak później odwróciło walkę. Zabili czterech przeciwników i ruszyło na ich bazę, której bronił tylko Mumus. Poszli do końca i prawie udało się skończyć, jednak Mumus i powracający do życia zawodnicy Z ten zdołali wybronić bazę. Zabrakło jednego autosa, trzydzieści sześć H P do zniszczenia Nexusa przez A G O. Niesamowita sytuacja, ale niestety się nie udało i to Z ten przypieczętowało całą serię. Mamy wynik trzy do zera.
Niestety ten finał nie wyglądał tak, jak miał wyglądać. Problemy logistyczne z dotarciem Knighta popsuły całą serię, bo trzeba to jasno powiedzieć. Ostatnia mapa, na której mieliśmy już nominalny skład ago, pokazywała, że gdyby cała seria była rozgrywana w takich zestawieniach, to mogliśmy mieć naprawdę niesamowity finał. A tak to niestety był zastępczy zawodnik, który tak naprawdę nie jest pro playerem, tylko analitykiem. Nie można oceniać Zero Tenacity ani ago po tych dwóch pierwszych mapach, no bo nie były to prawdziwe gry na równych warunkach niestety. Mam nadzieję, że taka sytuacja już nigdy się nie wydarzy, a organizacje postarają się, żeby zawodnicy po prostu dotarli na miejsce, żeby rozegrać serię. Nie chcę szukać tutaj winnych, ale po prostu wygląda to niepoważnie i liczę, że już nic takiego się nie powtórzy. Cóż, ostatecznie skończyło się jak się skończyło i to nie wina Zero Tenacity, że przeciwnicy nie byli w stanie wystawić od początku pełnego składu. Na pewno należą się dla nich brawa za ten split. Rozwój jest widoczny, wygrana na Illuminar była całkowita, a na ago też się udało wygrywać mapy, nawet nie licząc tych dwóch gier z subem. Teraz tylko trzeba trzymać kciuki, żeby się dobrze pokazali na E U Masters, bo tam czeka ich prawdziwa weryfikacja. To samo można zresztą powiedzieć o ago. Mam nadzieję, że Ultraliga rzeczywiście wysyła tam dwie kompetentne drużyny, które będą potrafiły powalczyć o wyjście z grupy. Do boju Illuminar, do boju ago, do boju Zero Tenacity. Pokażcie się jak najlepiej na E U Masters. I tym pozytywnym akcentem zakończę ten odcinek. Nie wiem, kiedy będę w stanie nagrać coś następnego, bo od soboty mnie prawdopodobnie z tydzień, może trochę więcej w domu nie będzie. Ale cóż, kiedy coś będzie, to będzie. A teraz zapraszam na swojego Twittera oraz Twitcha i do zobaczenia w kolejnych filmach na kanale. Cześć, do następnego.